Witam serdecznie wszystkich. Zapraszamy. Dzisiaj, organiz- dzisiaj organizujemy wernisaż właśnie pana doktora Franciszka Niecia, e, profesora e, habilitowanego.
Profesora! Habilitowanego! Dawno żeśmy się nie widzieli, dlatego.
E, wernisaż e, głównie opowiada o tym, jest to ilustracja do książki e, i o wszystkich szczegółach i szczegółkach już pan profesor opowie.
Tak, też ja.
<laughs> Dziękujemy za przybycie.
Ja w ogóle... E, a ty menadżer co?
Menadżer już nie, menadżer już nie.
Aha, menadżer już nie, dobra. E, dzień dobry. E, większość ludzi tutaj mnie, mnie zna, e, ale dla tych, którzy nie znają mnie, ja jestem w obowiązku przypomnieć, że te ilustracje nie powstałyby, gdyby nie Arni, to jest ten człowiek, który jest pisarzem. Żeby było jeszcze ciekawiej. Żeby było jeszcze ciekawiej, pochodzimy z tej samej miejscowości, bo tak to można nazwać, Rydułtowy, więc najfajniejsze chyba w tej całej imprezie jest to, że pochodzimy z zadupia, nie? A robimy, a robimy, że tak powiem, karierę trochę. Nie z Pszowa. <laughs> Trochę. Arni jest znanym pisarzem, oczywiście to jest wszystko środowisko, to jest na, na, na takiej samej zasadzie jak u mnie, nie? Graficy mnie znają, ale już na przykład muzycy nie za bardzo, nie? Arniego znają pisarze i czytelnicy, ale nie znają mnie i myśmy stwierdzili, że połączymy siły. Ja chciałbym wam przedstawić Arniego, jak to Arni będziesz mnie bo, bo, po, poprawiać, nie? Proszę Państwa, thriller medyczny, anasta, anestezja, tak? Anestezja, nie wiem co to znaczy anestezja, ale